Gospodine, Tvoja je riječ istina, posveti nas.
Panie, Twoje słowo jest prawdą, uświęć nas w prawdzie.
Gospodin s vama.
Pan z wami.
Čitanje sve
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
u ono vrijeme reče Isus svojim
Jezus powiedział do swoich uczniów: Słyszeliście, że powiedziano, oko za oko i ząb za ząb. A ja wam powiadam, nie stawiajcie oporu złemu. Lecz jeśli cię kto uderzy w prawy policzek, nadstaw mu i drugi. Temu, kto chce prawować się z tobą i wziąć twoją szatę, odstąp i płaszcz. Zmusza cię kto, żeby iść z nim tysiąc kroków, idź dwa tysiące. Daj temu, kto cię prosi, i nie odwracaj się od tego, kto chce pożyczyć od ciebie.
riječ,
Oto słowo Pańskie.
draga braćo i sestre,
Drodzy bracia i siostry,
slušamo ovaj tekst,
gdy słuchamy tego tekstu, słów Jezusa,
da su nam
przypuszczam, że te słowa, ten tekst są dla nas trudne, ale zawsze albo niemal zawsze tak jest, gdy mówi Jezus. Zwłaszcza gdy posługuje się jakimiś obrazami. Ale wiemy, że Jezus pragnie tylko dobra, pragnie jedynie prawdy, pragnie dobra dla nas, prawdziwego dobra, dlatego chcemy przysłuchać się temu, czego Jezus naprawdę pragnie.
čudimo se malo kako Isus
Dziwimy się trochę,
pravde.
że Jezus nie wymaga choć trochę sprawiedliwości, bo prawo żydowskie wymagało choćby trochę sprawiedliwości, oko za oko, nie wydłub obu oczu, przynajmniej jedno za to, co ktoś ci zrobił. Ogranicza się ta sprawiedliwość albo ząb, nie oba, tylko jeden. Dlaczego Jezus
Ga
Nie pozostaje przy tym prawie, lecz widzimy, przewyższa go i otwiera nam spojrzenie na coś zupełnie nowego. Dlaczego? I dlatego, że jest to ograniczone do pewnej równości. Mimo to trwa to u służbie złemu. Jezus mówi, nie stawiajcie oporu złemu. I choć jest to ograniczone, mimo to my współpracujemy ze złem, gdy odwzajemniamy, gdy
se
odpowiadamy tą samą miarą. Zło się nie zatrzymało. Zło się nie skończyło, lecz kontynuuje się. Ale już nie poprzez tego, który się tego dopuścił, lecz przeze mnie. Zło nie zostaje pokonane, gdy ja się mszczę, gdy trwam przy tym, by nie odpowiedzieć w ten sam sposób. Gdy chcę jakąś swoją sprawiedliwość w ten sposób. Zło się szerzy, ale teraz przeze mnie. Zło wzrasta. Nie zniknęło i tu jest ten problem. Dlatego Jezus otwiera nam nową perspektywę, gdy mówi: nie stawiajcie oporu złemu. Nie stawiajcie oporu. Co chcę przez to powiedzieć? Chcę powiedzieć, odpowiedz na zło. Widzimy w dalszym tekście, że Jezus nie jest za tym, abyśmy pozostali pasywni, by ktoś mógł z nami robić, co chce. Lecz Jezus, jak tu widzimy, chce, abyśmy byli aktywni. Jeżeli ktoś uderzy cię w prawy policzek, wtedy coś mnie uczyniono. Ale Jezus chce, abyśmy byli aktywni. Nadstaw to jest aktywność. Albo oddaj i płaszcz, albo kto zmusi cię, by iść z nim, idź dwa. A co to znaczy? Odpowiedz na niesprawiedliwość, na krzywdę. Odpowiedz, to jest bardzo ważne. Nie gromadź tego w sobie, bo to jest bardzo złe. To jest bardzo złe. Nosić w sobie krzywdę, ranę, uczynioną nieprawość. I być może tak przez wiele dni, miesięcy i cierpieć z tego powodu, być w bardzo złym stanie. Nie. Jezus tego nie chce. Jezus pragnie, abyśmy odpowiedzieli na zło. Ale gdy Jezus mówi, nie stawiajcie oporu złemu, czego pragnie? Pragnie, abyśmy rozpoznali taktykę zła, abyśmy odkryli, Czego chce zło, co jest jego zamiarem? A czego chce zło? Chce nas uczynić podobnymi do siebie.
Nas
I chce nas instrumentalizować, abyśmy, aby ten zły zaczął działać poprzez nas. A Jezus mówi: nie, przerwij to, nie pozwól, aby zło szerzyło się poprzez ciebie. Bracia i siostry,
dobro što Isus nas, od nas traži i što nama želi.
to, czego Jezus od nas wymaga, czego dla nas pragnie, to jest bardzo dobre, ponieważ Jego zamiarem jest, abyśmy się wyzwalali, abyśmy pozyskiwali wewnętrzną wolność i abyśmy wtedy mogli wybierać. Abyśmy mogli wybierać, abyśmy mogli wybrać, być aktywni i powiedzieć: Ty mnie zmuszasz do tego, abym szedł jedną milę. Dobrze. Tak jest, Ty mnie zmuszasz. Ja coś muszę, w porządku. Ale gdy mnie zmusiłeś, teraz ja wybieram. I teraz idę dwa tysiące kroków. To jest wolność. Nie możesz mnie zmusić. Nie możesz mnie zmusić. Teraz ja idę z tobą dwa tysiące kroków. To jest wolność. I Jezus tego pragnie. Poprzez to zło przestaje działać. Dlatego my mówimy, że Jezus zwyciężył na krzyżu. Oczywiście zastanawiamy się, jak zwyciężył, skoro został ukrzyżowany, skoro go zabili, ukrzyżowali. W chwili, gdy wydaje się, że zło zwycięża, Jezus zwycięża. Jak? Zło nie zdołało się poszerzyć na Niego. Tu zostało zabite, tu się skończyło, zostało pokonane. I to jest porażka zła. Gdy złu udaje się szerzyć poprzez nas, to jest jego zwycięstwo, ale jeżeli my przerwiemy ten łańcuch, jeżeli mamy w sobie tę wewnętrzną wolność, gdy mogę wybierać coś, wybrać coś innego, dać sens temu wszystkiemu, co się dzieje, wtedy zło zostało zwyciężone. Wybór wybierać, bracia i siostry. Ty życzysz mi zła, ale ja wciąż, mając wewnętrzną wolność, mogę życzyć ci dobra. Teoretycznie, ale i praktycznie. My czasami powiemy, ale jak? Jestem człowiekiem. Oczywiście, bracia i siostry, bierzemy to pod uwagę. Bierze pod uwagę to Jezus, gdy ktoś cię zrani, skrzywdzi, jakże cię to boli, jakże ciężko jest ci wybaczyć, to jest ludzkie. Czasami to trwa kilka dni.
Nawet nosisz to w sobie i to jest ludzkie, ale ważne jest, abyśmy nie pozostawali przy tym stanie, lecz abyśmy poszli za Jezusem i modlili się tak, jak modli się Jezus na krzyżu. Ojcze, odpuść im, bo nie wiedzą, co czynią.
Važno,
Widzimy tu coś bardzo ważnego. Jezus rozpoznaje, widzi coś, co ci, którzy to czynią, nie widzą. A to jest, że oni są narzędziem w rękach złego. Ojcze, odpuść im, bo nie wiedzą, nie wiedzą, nie widzą. Nie są świadomi tego, co czynią. Odpuść im. Oni są po prostu ślepi. Nie mogę ich potępić. I bracia i siostry, jeżeli to uda nam się zobaczyć, rozpoznać, że mowa jest o człowieku, który uczynił mi coś niesprawiedliwego. My myślimy, że on to uczynił celowo, ale już mowa jest o zniewolonym człowieku, gdy tylko uczynił coś złego. Chodzi o ślepego człowieka, skoro tylko coś takiego uczynił, on nie był wolny. Kierkegaard, filozof, powiedział:
sam se opet
straciłem wolność, gdy tylko zdecydowałem się na zło.
zarobljen.
Już poprzez to jestem zniewolony i jestem w rękach złego. Bracia i siostry.
Gospa, naša majka,
Matka Boża, nasza Matka uczy nas tutaj i pomaga nam, abyśmy uzdalniali się do wewnętrznej wolności, abyśmy pozyskiwali tę wewnętrzną wolność, by móc wybierać,
ostali
abyśmy nie stali się instrumentem, narzędziem w rękach złego, lecz abyśmy mogli zdecydować się na Jezusa, na dobro. Wzywa nas do modlitwy, do postu. Wzywa nas, abyśmy byli przed Jezusem, patrzyli na Niego, przed krzyżem, przed Najświętszym Sakramentem w Eucharystii, spowiedzi. Na górze Kriżewac, na Podbrdo i tak dalej. Na różne sposoby, abyśmy patrzyli na Jezusa, abyśmy czerpali z Niego natchnienie, by móc w swoim życiu postąpić podobnie jak On. A co czyni Jezus? Jezus, bracia i siostry, wszystkiemu, co Mu się dzieje, nadaje sens. On mówi w Ewangelii Jana:
je učinjeno.
to, co zostało Mu uczynione, mówi, nikt nie odbiera mi życia. Nikt nie odbiera mi życia, lecz ja sam oddaję je za innych. A oczywiście zastanawiamy się, jak to, że nie odebrano mu życia. Oczywiście odbierają mu życie, ale w chwili, gdy chcą mu odebrać życie, Jezus upada Jezus czyni przeistoczenie i nadaje temu sens, oddając siebie za innych. I my, bracia i siostry, całą tę sytuację z koronawirusem, wszystko, co nam się tu przydarza, możemy wszystkiemu temu nadać sens i powiedzieć, na przykład, droga Matko w niebie, Królowo Pokoju, wszystko to traktuję jako ofiarę, którą składam za pokój na świecie, nie za siebie, oczywiście również za siebie, swoją rodzinę, ale i za innych. Oto jestem, Matko, pragnę być Twoim współpracownikiem, współpracownicą. Chcę z Tobą współpracować dla pokoju, dla tych intencji, których Ty pragniesz. Drodzy bracia i siostry, na zakończenie jeszcze jeden obraz, który wydaje mi się stosowny. Pewien chłopak przyszedł do kapłana i mówi, naciskają na mnie niedole, jest mi tak ciężko, nie wiem, co mam czynić. A ten ojciec duchowny wziął szklankę czystej wody, wrzucił trochę popiołu i nagle woda w szklance stała się mętna. I mówi, to jest stan, w jakim teraz jesteś. A później, ponieważ w pobliżu było morze, wziął tę samą ilość popiołu i wrzucił do morza. Po kilku chwilach patrzą, nie widać popiołu. Popiół zatracił się w morzu i kapłan powiedział mu, młodzieńcze, każdego ranka zdecyduj, czy będziesz jak ta szklanka wody, czy jak morze. Czy twoje wnętrze będzie tak wąskie, bez wewnętrznej wolności, bez miłości i pokoju? Czy też twoje wnętrze będzie szerokie niczym morze? Czy twoje wnętrze będzie tak jak starszy syn i jego wnętrze z- zawężone? Czy też twoje wnętrze będzie jak u miłosiernego Ojca? Szerokie serce. Czy będziesz podążał za złem i tym, czego ono pragnie? Czy będziesz podobny do złego? Czy też będziesz naśladował Jezusa i staniesz się do Niego podobny? Wybierz. Amen.